Codziennej drogi streszcza sens. Minął kolejny twój dzień, Camino, usłysz mnie. W drodze wyjątku znajdź mnie.
Pani Doroto, w pani przypadku to wszystko zaczęło się od tatusia. Bo gdyby nie było tatusia, nie byłoby pani. A chciałem zapytać o to, że gdyby nie znakomity saksofonista pan Henryk Miśkiewicz, to pewnie pani muzykiem by nie była. Jak to było?
Ja myślę, że to w, w przypadku każdego człowieka zaczyna się to od tatusia i mamusi. E, e, być może bym nie była muzykiem, to prawda, bo w naszym domu bardzo dużo słuchało się muzyki. E, no i dzięki niemu oraz dzięki mamie e, byłam w szkołach muzycznych i nie wyobrażałam sobie tak naprawdę innego życia.
A proszę mi powiedzieć, dlaczego pani wybrała skrzypce? To jest bardzo trudny instrument.
Ja nie wybierałam skrzypiec, tylko skrzypce zostały mi wybrane. Jak to człowiek młody zdaje do szkoły podstawowej w wieku lat siedmiu, nie ma zielonego pojęcia, co chce robić. I pani komisja egzaminacyjna wtedy stwierdza, że znaczy jest dobry słuch, jakie są ręce. No i w, w moim przypadku zostało postanowione, że będę się uczyć na skrzypcach. I tak już zostało, bo potem w szkole średniej faktycznie na tyle mi się to udawało, żeby móc kontynuować naukę i w, na studiach już wiedziałam, że będę wokalistką. Już tak naprawdę jak kończyłam liceum, to wiedziałam, że chcę śpiewać, a mimo wszystko zdałam na skrzypce do Akademii Muzycznej.
Ale te skrzypce absolutnie nie przeszkadzały, wręcz pomogły w tej wokalistyce, prawda?
Wydaje mi się, że taka edukacja klasyczna jest może nawet lepsza od tej, nazwijmy to, rozrywkowej, bo to są takie podstawy, które każdy powinien mieć i, i jeżeli ktoś chce jeszcze pójść do, do, do jakiejś szkoły, nie wiem, jazzu, czy jakiejkolwiek szkoły piosenki, to, to oczywiście wszystkich zachęcam, ale ta podstawa to jest po prostu muzyka klasyczna.
A co oprócz tatusia, ciągle się wokół tatusia kręcimy, zdecydowało się, że pani wybrała, że będzie pani śpiewała jazz, bo w tych We wszystkim, co pani śpiewa, to jest mnóstwo tej, tej nuty jazzowej.
Mm. No to, co, to po prostu czego słuchałam jednak. Ja w domu i, i potem jak tata przywoził różne z, z płyty z zachodu, które kompletnie były niedostępne wtedy w Polsce, mm, ja ich słuchałam, moi rówieśnicy tego nie znali. Więc no, czym skorupka nasiąknie za młodu. To, to jest tak, że, że ja teraz, no trudno powiedzieć, czy ja teraz śpiewam jazz, gram jazz, bo, bo ja tak naprawdę balansuję pomiędzy taką prostszą piosenką a jazzem i, i łączę te, te, te dwa gatunki, bo chciałabym, żeby te piosenki docierały do ludzi, żeby były trochę prostsze. Zresztą ja uwielbiam na przykład kabaret Starszych Panów i to są piękne piosenki i wcale nie mam potrzeby na przykład ich udziwniania. One mają bardzo bogatą harmonię, czyli to nie, nie, nie trzeba aż tak bardzo, że tak powiem, jazzować, żeby grać ambitną muzykę.
I właśnie pewnie dlatego taki bliski jest pani klimat bossanowy, prawda?
Tak, bossa nova właściwie właśnie łączy te dwa światy, bo, bo z jednej strony jest tam trochę jazzu, jakiś ładunek tego jazzu, a, a z drugiej strony jest prostota, jest lekkość, jest rytm cudowny. I to jest to, co, co, co ja bardzo lubię, rytm. Rytm, który pulsuje tak, że, że, że aż chce się tańczyć.
Razem ze mną nie spiesz się, nie ma po co, nie ma gdzie. Nie musimy robić nic, czasem wolno tylko być. Chociaż dzisiaj nie spiesz się, tu w Sieradzu szukaj mnie. Niech na oślep pędzi świat, nie ucieknie nam i tak.
Czy lubi pani, kiedy nazywają panią polską Norą Jones?
No pewnie, że lubię. To fantastyczna wokalistka.
Które z wielkich gwiazd jazzu są czy były pani najbliższe?
Mm. Najbardziej lubiłam Billie Holiday zawsze. Ona ma w sobie taki smutek, który ja wbrew pozorom też w sobie mam. I no jakoś tak poruszała mnie bardzo. Bardzo lubiłam pewnego trębacza, który przepięknie śpiewał. Chet Baker. On przepięknie śpiewał.
Też smutny.
Smu- no właśnie, oni wszyscy smutni. Ale Ella Fitzgerald. Wesoła, nieprawdopodobnie, z takim poczuciem rytmu, z takim szwungiem, że naprawdę no, no, niegasnąca energia i to też wielka inspiracja dla mnie. Z tych obecnie y, żyjących i, i, i mających się dobrze, Bobby McFerrin, który, no, który jest no, absolutnie rewelacyjny, tylko że no, On, on to w ogóle jest jakimś cyborgiem, to w ogóle jest niemożliwe, żeby tak śpiewać, a jednak on potrafi. No jest taka dziwna wokalistka Meshell Ndegeocello. Ona, myślę, że można ją zaliczyć do kręgu muzyki jazzowej, chociaż nie do końca, bo ona robi różne rzeczy. Ona gra na basie, też śpiewa bardzo fajnie. No to jest, to jest naprawdę smutne, co ona śpiewa. Lubię Bjork, która w ogóle nie jest z, z jazzu. Ostatnio za, zakochałam się w wokalistce z Lizbony, z Portugalii. Nazywa się Sara Tavares. No to mnie po prostu tak mną tąpnęło jak za latów, jak za lat dzieciństwa.
Pani Doroto, proszę powiedzieć, e, każdy artysta ma marzenia, ale takie marzenia, które e, no, chce zrealizować i pewnie je zrealizuje. Czy pani takie ma i czy może pani je nam zdradzić?
Ja raczej staram się nie, nie, w ten sposób nie działać. To nie jest tak, że ja sobie wymyślam jakiś cel, o zaśpiewam z tym albo z tamtym. To się wszystko rodzi nagle, spontanicznie. Nagrywamy płytę, a może jakiś duet. No, ostatnio właśnie miałam marzenie, żeby z, z kimś zaśpiewać, ale to się nie uda, już wiem, bo kto inny. Także nie, nie, to jak, jak się ma jakieś takie marzenia, to, to potem jak człowiek ich nie spełnia, to taki jest jakiś zawiedziony. Więc ja pewnie od razu sobie nie zakładam, że, że nie mam specjalnych marzeń. Ja jestem szczęśliwa z tym, co jest. Śpiewam tak, jak to, to, co chcę robić i po prostu moim marzeniem jest, żeby, nie wiem, żeby kontynuować w ten sposób, żeby nagrywać kolejne płyty i być ak- aktywną no, jak najdłużej.
I tego szczęścia nie tylko muzycznego życzymy. Dziękuję ślicznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Zbudowałam sobie na wysokiej skale niebosiężny zamek, w słońcu śnił wspaniale. W zamek ten włożyłam wszystkie oszczędności, by się czuć bezpiecznie do późnej starości. Lecz mój czujny wróg był jak szczur, wsypał proch do kilku dziur. Przyszła noc, podpalił wtedy ląd. I tak wszystko to, czego się tknę, w proch i pył obraca się. Nie wiem już, gdzie dla mnie miejsce jest. I tak wszystko to, czego się tknę, w proch i śmierć obraca się. Nie wiem już, gdzie dla mnie miejsce jest.